Hej, słuchajcie, tak nagrywam znowu. Trochę długo mnie nie było, ale myślę, że mi to wybaczycie. Okej, po co to nagrywam? Chcę wam powiedzieć, że tak, ten short jest mój. Nazywa się Melanie. Melanie ma dziurkę. Oczywiście tutaj ma napis. No, Hasbro i tak dalej. No i tak wygląda. Jest bardzo ładnym shorthairem, ale mniejsza z tym dalej. Chodzi o to, że niedługo na moim kanale pojawi się serial. Zobaczycie do niego zwiastun. Nagram go w następnym tygodniu. Myślę, że Wam się on spodoba i że będziecie go oglądać. Będą aż 2 sezony, więc bardzo polecam Wam to obejrzeć. A i jeszcze jedno, ten shorthair zamieniłam się za niego z brokatem i jeszcze mam jednego shorthaira. Tego oto shorta ma na imię Mary. Ma ona czerwony magnesik, trochę naruszony. No nie mogę wyostrzyć, tak ma taki właśnie naruszony magnesik. Nazywa się mnie Mary, wygląda tak. Zamieniłam się za nią za 2 niepopularne pet shopy, więc to się opłaca, prawda? Tak, tak wygląda. I żeby nie było, że to jest podróbka czy coś, pokażę Wam, jak się przyczepię do magnesu. Do magnesu. Do czegoś metalowego. Okej. Mamy grzejnik, mamy naszą shorthairkę. Tadam! Oryginał w 100%. Tylko wiecie, musiałam trochę ją nadreperować, ale myślę, że ładnie wygląda. Tylko jej główka tak troszeczkę opada, ale jest ładna i będę się nią bawić. Okej, myślę, że zatrzymałam. Jeśli nie zatrzymałam, no to trudno, ale dobra. Nieważne, o co chodzi, ale okej. Dobra, to wszystko w tym małym, krótkim infie. Może dzisiaj jeszcze coś nagram. Ogólnie, chcę Wam się pochwalić, że niedługo dojdzie do mnie nowy LPS. No i będzie nim niespodzianka, nie powiem Wam, jaki to jest LPS. No i powiem Wam, dlaczego go dostanę, ale to nie dziś. Okej, ja już kończę ten filmik. Do zobaczenia. Pa! Pamiętajcie, łapka w górę i like. I sub, jeśli się podobało. Pa!